Szerszenia. Pa jaki wiatrak, stary.
Normalnie jak w Las Vegas, nie? <laughs>
Koks woda dziwki, la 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 la. Wyskakujcie po whiskacza, jak będziemy stać w nocy, to pierdolniemy whiskacza.
Wali mi skacze?
Czekaj, to się światełko świeci, o tu proszę, czapeczka. Siema, kurwa, jesteśmy w...
Nagraj.
Gdzie w ogóle? W Paryżu jesteśmy.
<laughs> Gdzie?
<laughs> Przejechaliśmy tysiąc osiemset kilometrów w cztery dni.
Próbujemy się...
I ogólnie jest zajebiście. Pozdrowienia.
Siema, tutaj wasz ulubiony chlupek. Z przywitaniem soboty próbujemy się dostać do wieży Eiffla, a jesteśmy teraz na czerwonej.
Z zakończeniem soboty.
My rozpoczynamy.
A gdzie byliśmy wczoraj?
W Amsterdamie byliśmy wczoraj, cztery razy w Antwerpii, z czego trzy razy na dziwkach, e, znaczy na prostytutkach, żeby było grzeczniej.
Trzy razy w Belgii.
No i w ogóle jesteśmy, czuję się teraz jak w Las Vegas, oprócz tego, że mam dziewięćdziesiąt stopni w aucie.
<laughs>
I jest strasznie gorąco i nie wiemy, gdzie jest wieża Eiffla.
W le... Gdzieś w lewo, w lewo musimy na Eiffel walić.
I...
Za tym busem wal.
I walimy za tym busem. Weź zobacz, jaki fajny wiatraczek.
Ten bus wali na Eiffel na bank. To jest tak.
I ogólnie zajebiście się jeździ po, po Paryżu.
No fajnie. Nie przekracza się pięciu na godzinę.
Jedynka sprzęgło luz, jedynka sprzęgło luz, nie?
Ale pilnuj się, jaki klub jest zajebisty.
Teraz, teraz przywita się z wami Lewy.
Witam. Po męczącej podróży. Ile, ile mieliśmy? Z Amsterdamu.
Z Amsterdamu, no.
Waliliśmy, sporo waliliśmy.
Na tą chwilę przejechaliśmy jakieś sześćset kilometrów, siedemset.
No.
W dzisiejszym dniu.
A teraz, te, teraz w ciągu godziny może przejechaliśmy z piętnaście max.
Chyba metrów. <laughs>
Jest strasznie, Paryż jest straszny, jeżeli chodzi o jazdę.
Ogólnie w tym momencie mamy dwa pasy ruchu, a samochodów jest raz, dwa, trzy, autobus i jeszcze jeden. A są dwa pasy ruchu.
Za nami trzech.
I czekamy tylko na odszkodowanie za auto.
Tak, czekamy, aż ktoś nas w końcu puknie.
No oby nie od tyłu.
Dobra, widzimy się pod wieżą.
Essa.
I do przodu.
Essa.
Na koniec, nie?